Dziś przyjrzymy się, jak zestarzał się horror Johna Carpentera Christine na podstawie powieści Stephena Kinga. Jak w ogóle doszło do jego nakręcenia oraz jak zrealizowano najbardziej robiące wrażenie efekty specjalne. Stephen King. Stephen King na początku lat 80. był jednym z najbardziej poczytnych pisarzy. Miał już na koncie tak uznane tytuły jak Carrie, Lśnienie, Martwa strefa czy Podpalaczka. W 1979 roku wraz z producentem Richardem Kobritzem zrealizował horror wampiryczny Miasteczko Salem na podstawie swej powieści. Film odniósł sukces kasowy i Kobritz postanowił wyprodukować kolejny film na podstawie Kinga. Początkowo pisarz podesłał mu książkę Cujo, ale producent czuł, że to nie jest to. Kolejna przesłana, jeszcze niepublikowana książka to była właśnie Christine. I to był strzał w dziesiątkę. Fabuła. Christine skupia się na nieśmiałym nastolatku Arnim uczęszczającym do miejscowego koledżu. Pewnego dnia Arnie kupuje stary, zniszczony samochód o imieniu Christine i postanawia go wyremontować. Chłopak dostaje obsesji na punkcie nowego pojazdu. Zaczyna zachowywać się arogancko w stosunku do rodziców i kolegów. Gdy banda chuliganów niszczy jego auto, Arnie przekonuje się, że Christine ma własną duszę i postanawia się zemścić. John Carpenter. Na reżysera filmu Kobritz wyznaczył Johna Carpentera, popularnego reżysera horrorów, który miał na koncie takie hity jak Atak na posterunek 13, Halloween, Mgłę, Ucieczkę z Nowego Jorku czy Coś. Okej, Coś w tamtych czasach nie było hitem, ale o tym kiedy indziej. Studio Columbia Pictures dało zielone światło i zdjęcia rozpoczęły się marcem 1983 roku w południowej Pasadenie, w tym samym miejscu, w którym John Carpenter 5 lat wcześniej kręcił Halloween. Aktorzy. Studio naciskało, aby na głównych bohaterów wybrać rozpoznawalne nazwiska. Proponowano Brooke Shields, która była na topie po wystąpieniu w Błękitnej Lagunie, czy Scotta Baio, gwiazdę popularnego serialu Happy Days. Producent powiedział jednak stanowcze nie, wybierając nikomu nieznanych młodych aktorów. Początkowo producent zatrudnił do jednej z ról jeszcze mało znanego, młodego, obiecującego aktora Kevina Bacona, który zagrał kilka lat wcześniej w Piątku 13, jednak ten ostatecznie odmówił ze względu na inny film – Footloose.
W rolę Arniego, spokojnego nastolatka w okularach, wcielił się Keith Gordon, który do tej pory wystąpił m.in. w Szczękach 2, dramacie muzycznym Cały ten zgiełk czy dwóch filmach Briana De Palmy, Rodzinka na ekranie i W przebraniu mordercy. Keith w późniejszych latach skupił się jednak na karierze reżyserskiej, kręcąc m.in. epizody Dextera czy Fargo. Keith Gordon poradził sobie z rolą znakomicie, potrafiąc wiarygodnie odegrać zarówno doktora Jekylla i pana Hyde'a. Jego postać przechodzi przemianę od pomiatanego ofermy do nieobliczalnego furiata. Jego najlepszego kolegę Denisa zagrał John Stockwell, którego późniejszym największym osiągnięciem było zagranie w Top Gun z Tomem Cruise'em. Carpenter początkowo mylił widza, że to właśnie jego postać jest tą główną. Wysportowany i przebojowy Dennis ostatecznie ustępuje pola swemu coraz bardziej pewnemu siebie koledze. Dziewczynę Arniego Late zagrała modelka Alexandra Paul, najbardziej rozpoznawalna z roli Stephanie Holden w Słonecznym Patrolu. Z obsady warto jeszcze wspomnieć o Robercie Blossom, który gra tu rednecka, od którego Arnie kupuje Christine. Reżyser wybrał go po seansie ucieczki z Alcatraz, ale fani kina grozy znają go bardziej z głównej roli w horrorze Deranged, opowiadającym o prawdziwym mordercy i kanibalu Edzie Geinie. Blossom najbardziej jest jednak znany z roli Marleya z Kevina samego w domu. Christine. Prawdziwą gwiazdą filmu jest jednak samochód Plymouth Fury z 1957 roku. Stephen King wybrał akurat ten model nieprzypadkowo. Według niego był to jedyny samochód, który do tej pory nie pojawił się w żadnym dziele popkultury czy miejskiej legendzie, w odróżnieniu na przykład od Corvetty, Chevroleta czy Thunderbirda. Musicie przyznać, że Christine w lśniącym czerwonym lakierze prezentuje się po prostu zjawiskowo. John Carpenter chciał, aby Christine była pełnoprawną postacią filmu. Dlatego też nakręcono pierwszą scenę w fabryce samochodów rozgrywającą się w latach 50. Scenę narodzin Christine, która już na taśmie montażowej pokazywała swe prawdziwe, wredne oblicze. Charakter Christine miał odzwierciedlać charakter zazdrosnej nastolatki, która będzie się mściła na każdym, kto jej podpadnie. Jej relacja z Arnim miała zabarwienie wręcz erotyczne.
Her name's Christine.
Końcowe sceny, gdy w garażu Christine poluje na bohaterów, reżyser chciał, aby przypominała polujące żywe stworzenie pokroju żerującego rekina.
Na potrzeby filmu zbudowano 28 egzemplarzy Plymouth Fury, na co przeznaczono około 1,5 miliona dolarów. 17 z nich było w pełni funkcjonalnymi samochodami, a część jedynie makietami do filmowania scen wnętrza auta. Całkowicie zniszczono dwa pełnoprawne egzemplarze. Efekty specjalne. Największe wrażenie w Christine robi scena, w której zniszczony samochód zaczyna się sam naprawiać. Powyginana karoseria wraca do swego pierwotnego kształtu, zderzaki się prostują, a drzwi wracają na swoje miejsce. Specjalista od efektów specjalnych Roy Arbogast, który pracował m.in. nad mechanicznym rekinem w Szczękach, Bliskich spotkaniach trzeciego stopnia, Coś, czy później w Oni żyją Carpentera, zamontował w aucie wiele siłowników hydraulicznych, które wyginały do środka karoserię samochodu. Następnie tak sfilmowany obraz puszczono od tyłu, uzyskując złudzenie samochodu, który wraca do pierwotnej postaci. Efekt był niesamowicie realistyczny. Muzyka. Ważnym aspektem filmu była oprawa muzyczna. Christine narodziła się w latach 50., użyto więc sporo utworów rodem z tego okresu. Była to muzyka rockabillowa i rock'n'rollowa, którą Christine włączała w swym radio. Z tego okresu znalazły się utwory Larry'ego Williamsa, Little Richarda czy Richiego Valensa. Jednak film rozgrywa się w latach 80., więc użyto też ówczesnej rockowej muzyki Rolling Stonesów, Bonnie Raitt czy Bad to the Bone George'a Thorogooda and the Destroyers. Charakterystyczny główny motyw muzyczny skomponował sam reżyser filmu John Carpenter, który jest także uznanym kompozytorem. To on stworzył pamiętną muzykę do Halloween czy Mgły i jego kompozycje do Christine są w tym samym rozpoznawalnym syntezatorowym stylu, który z jednej strony wpada w ucho, a z drugiej buduje klimat i wzbudza w widzu pewien niepokój. Podsumowanie. Ostatecznie ten kosztujący 10 milionów dolarów film trafił do kin zimą 1983 roku, okazując się hitem i zwracając się ponad dwukrotnie. Christine po dziś dzień jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych filmów Johna Carpentera. Również chyba pierwszym, który przychodzi na myśl każdemu na hasło morderczy samochód.
Zapraszam do materiału o tym, jak powstał kostium kosmicznego łowcy w horrorze Predator. Jeśli materiał Ci się podobał, zasubskrybuj kanał i napisz komentarz, co sądzisz o Christine. Do zobaczenia.